Cześć, tu Nati, która pomaga Polakom znać swoje prawa w Hiszpanii. Dziś porozmawiamy o hojas de reclamaciones, oficjalnych formularzach reklamacyjnych i dlaczego zawsze masz do nich prawo, kiedy tylko chcesz. Jeśli wynajmujesz mieszkanie turystyczne w Hiszpanii albo idziesz do sklepu, restauracji czy innego punktu usługowego i zostajesz źle obsłużony, pamiętaj jedno. Masz prawo do hoja de reclamaciones, oficjalnego formularza skargi. To nie jest proszenie o zgodę, to jest twoje niezbywalne prawo. Przykład. Wynajmujesz apartament na wakacje w Alicante. Kiedy wchodzisz, okazuje się, że mieszkanie jest brudne, klimatyzacja nie działa, a właściciel ignoruje twoje prośby o naprawę. Poproś o hoja de reclamaciones. Jeśli ci odmówi, nie ustępuj, to jest łamanie prawa. Co zrobić, jeśli odmówią ci formularza? Dzwoń na lokalną policję, mają obowiązek przyjechać i sporządzić protokół. Zgłoś sprawę do O M I C, Biuro Ochrony Konsumentów, lub do Regionalnego Urzędu Konsumentów, Conselleria de Consumo. Właściciel lub firma może zostać ukarana grzywną nawet do piętnastu tysięcy euro. Jak działa? Formularz dostaniesz od razu i bezpłatnie, zero wymówek. Wypełniasz go w miejscu zdarzenia, opisujesz problem i czego żądasz, na przykład naprawy, zwrotu pieniędzy. Właściciel lub sprzedawca musi podpisać swoją część. Ty dostajesz dwie kopie, oryginał i potwierdzenie. Możesz złożyć reklamację osobiście lub wygodnie przez internet. Tak, w Hiszpanii jest to możliwe i coraz popularniejsze. Co dalej? Administracja ma obowiązek odpowiedzieć na Twoją reklamację w ciągu trzydziestu dni. Jeśli nie odpowiada lub ignoruje sprawę, wchodzi inspekcja konsumencka i nakłada kary. Pamiętaj, to Twoje prawo i broni Cię jak tarcza. Nie daj się oszukać, nie daj sobie wmówić, że to tylko papierzysko. Jeśli cię olewają, dzwoń na policję, idź do O M I C i walcz o swoje. To jest Hiszpania, tutaj konsument ma ochronę prawną i nie ma miejsca na machlojki. I uwaga, każde miejsce, które obsługuje klientów, sklep, restauracja, hotel, biuro wynajmu i tak dalej ma obowiązek wywiesić widoczny znak informujący o istnieniu hojas de reclamación, formularzy reklamacyjnych.